Jesteśmy w tej chwili w głównym budynku Parlamentu Europejskiego w Strasburgu. Budynku bardzo często krytykowanym za to, że pochłania gigantyczne pieniądze, a jest bardzo mało użyteczny do Parlamentu Europejskiego. Widzimy, rzeczywiście architektura tego budynku jest bardzo nowoczesna, piękna, ale rzeczywiście pracujemy tutaj tylko dwanaście razy w miesiącu po cztery dni. Wielokrotnie postulowaliśmy, aby wszystkie miejsca pracy Parlamentu Europejskiego przenieść do Brukseli. Ze względu na upór Francji było to niemożliwe i prawdopodobnie przez lata będzie to jeszcze niemożliwe. W tym wspaniałym budynku planowaliśmy, aby był zlokalizowany Uniwersytet Europejski, sponsorowany przez Unię, uniwersytet, na który mogliby chodzić studenci ze wszystkich krajów członkowskich, a także spoza Unii Europejskiej. No niestety ten wspaniały plan przez lata jeszcze będzie nie do zrealizowania. Dzisiaj to, co nam pozostaje, to cieszyć się wspaniałą architekturą, naprawdę wspaniałą, nowoczesną architekturą tego budynku.